Złom dobry wszystkim. Tak jak obiecałem zawodowemu, że nagram filmik, no słowo się rzekło. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale tak jak u mnie na działce, o, piesek siedzi. Trochę opowiem o swoim warsztacie, o depting puszek. Tu mam taki trochę warsztacik delikatny, lekka kopalnia. No, też się błyszczy. Nie wiem, nie mam e, zdolności do nagrywania, ale ewentualnie coś nie coś. Tu wszędzie bałagan rozbiórkowy, jak to u rozbiórkowiczów. Syna motor. Wszędzie wszystkiego pełno. Puszki po deptingu. No i madło trochę słabe, ale trzeba coś zakupić. O, sprzętu, bo to kosiarka, bo gryzałka. Wszędzie wszystkiego pełno. No cóż, będziemy starali się coś porządnego nagrać. Na razie taki przegląd, co i jak, bo ten pierwszy filmik to mi coś nie wyszedł. Na działkę pójdziemy, o. No magazynek jest trochę sporawy, trochę się złomu zmieści. Truskawki rosną. Moja tam posiadłość lekka. No i oczywiście wszędobylskie koszenie. Co tydzień, co tydzień, co tydzień. A pierdolnik też nagram, a co tam. Na rowerek taki czeka do rozbiórki. No to na razie na tyle. Pozdrawiam wszystkich.